Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy fani w kategorii Moje wędrówki z miasta Elbląg. Po raz 27 nagrywka z miasta Elbląg, ale intra jeszcze w tym miejscu nie nagrywałem. Intro z takiej przydrożnej tablicy. Jest ciepło, ale nie jest słonecznie. Pogoda taka ostatnio naprzemienna w te lato. Raz pada deszcz, a raz jest gorąco. A ja dochodzę do takiego ładnego miejsca. Tu jest przejście. Trochę wody. Taki oto wodospad w centrum miasta. Przechodzę przez przejście. Jestem po drugiej stronie. I tu łagodniejszy strumień wody. Płytko. Zejdę jeszcze tutaj niżej. Kawałek na ten mostek. Widać dno.
Płynie sobie rzeka, tak. Tam jest ten wodospad, a tutaj mini śluza. A jeszcze kawałek obok zszedłem. Dosłownie tu jest droga, widać samochody. Wystarczy zejść 15 metrów i wśród tych ogromnych pokrzyw znajduje się takie konkretne bagieńsko. Takie bagno jest. Pełno rzęsy. No i tak. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. W tle widać mostek rowerowy. Tu jest taka drabinka. Powiem wam szczerze, że trochę wzbudza zaufanie ten mostek. Ale czego się nie robi dla swoich fanów. Tutaj oczywiście most samochodowy i dla pieszych. O, wskaźnik pomiaru wody. A tu nagrywka z dołu.
Tu spokojniej woda płynie. Idziemy. Patrzcie. Tutaj dużo się poruszało jakichś różnych rzeczy. Okazało się, że to są jakieś węże. Właśnie tam się zawijał. Dosyć spory. Przeczekał mnie i uciekł. Ja idę sobie, idę. I można by rzec, klasyk powiedzieć, co ja tutaj robię? 40 na karku, a jakieś filmy nagrywam. No ale dobra. Mówię wam, trzeba spoważnić już. Normalnie przewrócone drzewo, jak w jakiejś dżungli. Czego się nie robi dla fanów. Taki tunel. A tam widać płynie rzeczka sobie. Graliście w Medal of Honor Rising Sun? No właśnie. Też mam takie wrażenie, jakbym się normalnie tam znajdował. O, ale już tu wychodzę. O. Mówiłem, że płynie rzeczka. I nie wiadomo, czy będzie słońce, czy będzie padało. Tam drzewo przewrócone. Oczywiście nie mogło zabraknąć prezentacji mojego asortymentu skromnego, ale jest. Mam ze sobą ochroniki na kolana i na łokcie. Okulary ochronne, plastikowe, przezroczyste. Regulowane są na trzy pozycje. Można je wyregulować.
Jajko porcelanowe, które jest zawsze moim młotkiem. Ostatni raz dzisiaj mam scyzoryk z Victorinoxa, edycja Bell Food Group, który posiada duży nóż, mały nóż, otwieracz i płaski śrubokręt, inny otwieracz i też płaski śrubokręt, ale mniejszy, korkociąg i taki szpikulec. Oczywiście też jest tutaj wykałaczka i pinceta, którą się wyciąga z tego magicznego miejsca, a tutaj wykałaczka. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Do picia dzisiaj woda mała. W tej tubie mam tarczę do strzelania, głośniczek, który to zaraz sobie zresztą włączę. Podłączę muzykę pod głośniczek. Dzisiaj coś na słodko, taki wafelek. Tu mam kulki Gold Fire, termometr jest moim wskaźnikiem poczucia pogody i pistolet. Jest to dzisiaj pistolet NO.XK011.508, ale ogólnie NO.XK011508, plastikowy pistolet, ale powiem Wam, że dosyć solidnie się trzyma go i prezentuje. Naciskając ten guzik wypadnie magazynek. Do pistoletu jest załączony laser i podświetlacz. Jak widać, zaraz zamontuję go i pokażę Wam, jak wygląda zamontowany. Do regulacji. Nie wspomniałem jeszcze, że mam ze sobą krętaki i pojemniczek na śrubki. Troszeczkę popadywało przez chwilę. Słuchajcie, sprawy się mają tak. Mój pacjent już wisi. Zamontowałem laser i podświetlacz na pistolet. Przypomnę nazwę tylko pistoletu. NO XK 011508. Widać trochę mokry pistolet. Tak jest z podświetlaczem i z laserem. I można zacząć strzelanie.
Czas podsumować strzelanie. Mojego pacjenta wygięło. Trochę dziurek jest na tarczy. AO w pistolecie NO XKO XK011508. Tak, NO .XK011508. Mogę powiedzieć tyle, że pistolet fajny, stabilny. Oczywiście cały z plastiku. Do wspomagania jest podświetlenie tutaj i laser, ale trzeba go skalibrować, bo troszeczkę wydaje się niezbyt pomagać. Dobrze się trzyma pistolet, fajnie wyważony jest. Prędkość początkowa jest też dobra. Celność ogólna jest dobra, ale jest nie zawsze przebija tą tarczę. Ale ogólnie jestem zadowolony z tego pistoletu. A ja jeszcze miałem pokazać i udowodnić, że radyjko działa. Głośniczek w sumie podłączony. Można na baterię mieć głośniczek albo na kabelek, tak jak ja mam teraz na kabelek, na zasilacz. Więc działa w takich kolorach moro. A w tym odcinku to wszystko. Pozdrawiam Was!